Witaj w drugiej lekcji tygodnia 13. Dzisiaj kontynuujemy omawianie czasownika have to, musieć i jego użycia w trzech czasach. W poprzedniej lekcji powiedzieliśmy dokładnie, jak używać go w czasie present simple. Dzisiaj pokażemy, jak używać go w czasie future simple oraz past simple. Zapraszam. W dziale ze słownictwem dzisiaj mamy 9 słów. Zacznijmy od rzeczowników, jak zwykle. A stage to oprócz scena, w sensie podium bądź scena teatralna, czy powiedzmy scena, na której się występuje, to także etap, faza. Scena, to appear on stage, czyli pojawić się na scenie, na przykład to be on stage, występować, tak? On stage, na scenie, ale także etap bądź faza. An early stage to byłaby wczesna faza czegoś, wczesny etap. The final stage of a process na przykład, ostatni etap procesu, na przykład the final stage of contest, ostatni etap, ostatnia faza zawodów, etap zawodów. The final stage of a treatment, to będzie ostatnia faza leczenia, czy ostatni etap leczenia. The final stage of a construction będzie ostatnia faza budowy na przykład, tak? W ten sposób. The final stage, an early stage, w ten sposób. Design to ma kilka znaczeń. Projekt bądź wzór na zasadzie takiej, jak wykonujemy projekt czegoś na papierze i wtedy to będzie policzalny. A design, czyli na przykład the design of a new building, projekt nowego budynku, ale na przykład konstrukcja także samochodu, samolotu, czyli to, w jaki sposób ten samochód, samolot, ta maszyna, cokolwiek jest zbudowane, jak działa na tej zasadzie. I wtedy będzie cars design, planes design w ten sposób, czyli niepoliczalny, albo graphic design, także niepoliczalny, wzornictwo, po prostu projektowanie, przepraszam, nie wzornictwo, tylko projektowanie graficzne w ten sposób. Truth to prawda, niepoliczalny, napisałem UC, uncountable, prawda.
Is he telling the truth? Czy on mówi prawdę na tej zasadzie? The truth używamy, tak? Prawda na temat tego, co się naprawdę stało, powiedzielibyśmy the truth about what really happened, czyli prawda o tym, co naprawdę się wydarzyło, co rzeczywiście miało miejsce. Zobaczmy dalej. Czasownik. To express. To express, dwa s na końcu w pisowni. Co można wyrazić? Wyrazić. To express an opinion about something, wyrazić opinię na jakiś temat. To express an interest in doing something, czyli wyrazić zainteresowanie robieniem czegoś. Na przykład, to już może taki troszeczkę zaawansowany zwrot, ale także wyrazić współczucie, to express sympathy, to express joy, wyrazić radość, to express anger, wyrazić gniew, złość. To marry to czasownik znany nam, pobierać się, bo ożenić bądź wyjść za mąż, tak? I teraz używamy tego w ten sposób, to marry somebody, tak? Tak tego używamy, czyli pytanie takie, które często gdzieś tam znamy, słyszymy, will you marry me? Czy wyjdziesz za mnie, tak? I teraz jak tego użyjemy w przeszłym czasie, powiedzmy, że on ożenił się z Kasią w maju. He married Kate in May. W ten sposób. He married Kate. To marry somebody. Taka konstrukcja. Czy na przykład moi rodzice pobrali się w którymś tam roku i tutaj jeśli tego używamy, pobrali się, używamy got married. Got married, czyli they got married, oni się pobrali. My parents got married in 1986 na przykład, na tej zasadzie. To feed to ee jako dłuższe i wymawiamy. Karmić się czymś, karmić kogoś, karmić coś, zwierzę, żywić bądź żywić się, czyli na przykład karmiłem jej kota, gdy jej nie było. I fed her dog, nie, przepraszam, I fed her cat, tutaj w tym przypadku kota, while she was away. I fed her cat. Karmiłem jej kota. Albo na przykład żywić się w tym znaczeniu, krowy żywią się trawą. Cows feed on grass, czyli tu z tym przyimkiem on, to feed on, żywić się czymś. Cows feed on grass. Przymiotnik following będzie oznaczał następnego, na przykład następnego dnia, roku, poranka, the following day, następnego dnia. Jeśli opowiadamy jakąś sytuację, jeśli opowiadamy jakiś ciąg zdarzeń z przeszłości, byśmy tak powiedzieli, chociaż nie tylko, the following year, następnego roku, the following morning, następnego ranka. I można by jeszcze powiedzieć takie zdanie, żeby zobaczyć to na przykładzie. Następnego dnia spotkaliśmy się na lunchu. The following day we met for lunch.
Czy spotkaliśmy się, by zjeść razem lunch. We met for lunch. Daily, przymiotnik, daily, codzienny bądź codziennie, czyli będzie to zarówno przymiotnik, jak i przysłówek. Codzienny przymiotnik, a daily newspaper, codzienna gazeta, powiedzielibyśmy, część naszego codziennego życia. Czyli powiemy, że coś należy do naszego codziennego życia. Part of our daily life, codziennego takiego funkcjonowania życia. Albo codziennie, czyli na przykład zoo jest otwarte codziennie od 9 do 5. The zoo is open daily, codziennie, from 9 to 5. The shop is open daily. Ten sklep jest otwarty codziennie. Immediately, immediately, może wymowa jest troszkę trudna, bo jest to długi wyraz. Immediately, pisownia także. Proszę sobie zwrócić tutaj na to uwagę. Immediately, natychmiast. I teraz jak tego użyć? On odebrał telefon natychmiast. He answered the phone immediately, tak? Można powiedzieć, że coś musi być wykonane natychmiast. Albo na przykład on wyszedł natychmiast, bądź powiemy zaraz po, bezpośrednio po, zaraz po zakończeniu spotkania. He left immediately after, czyli tu z tym after, immediately after the end of the meeting. Wyszedł zaraz po zakończeniu spotkania. Tematem gramatyki tego tygodnia jest have to, czyli musieć w trzech czasach. W czasie przeszłym, przyszłym oraz teraźniejszym. Już w czasie present simple sobie omówiliśmy na poprzedniej lekcji użycie have to. Dzisiaj pokażemy sobie, omówimy sobie szczegółowo użycie w past simple w czasie przeszłym i future simple. Zacznijmy od past simple. Tutaj oznaczyłem literką P positive sentence, czyli twierdzenie, negative, czyli przeczenie i question, czyli pytanie. Zobaczmy, have to przyjmuje formę had to, tak samo jak czasownik have przyjmuje formę had, mam bądź miałem w simple past had, i czyli tu mamy had to, musiałem, tak? I had to, he had to. I tak samo jak każdy inny czasownik w formie past, kiedy używamy w czasie past simple, ma on taką samą formę kiedy łączymy go z każdym zaimkiem osobowym, czyli I had to będzie wyglądało she had to, we had to, tak samo. Czyli spójrzmy na przykład, musiałem pracować cały dzień, by to skończyć. I had to work all day to finish it. Kolejny przykład z zaimkiem she.
Ona musiała wyjść wcześnie do pracy. She had to leave early for work. She had to leave early. Musiała wyjść wcześnie do pracy. Negative sentence, przeczenie. To będzie taka też dobra dla nas powtórka tego, co już przerabialiśmy, czyli tego, jak budujemy zarówno przeczenia, jak i pytania w czasie past simple, ponieważ z had to budujemy je tak samo jak z każdym innym czasownikiem w czasie simple past, czyli potrzebujemy operatora did. I tutaj w zdaniu przeczącym będzie to did plus ta część not przecząca i będziemy mieli didn't. Didn't i kiedy używamy w zdaniu did operatora, wtedy już czasownik jest w formie tej podstawowej, nie przeszłej, czyli będzie have to, prawda? Nie będzie didn't had to, ale didn't have to. Czyli zobaczmy na przykłady. Nie musiałem tam iść. I didn't have to go there. I didn't have to go there. On nie musiał tego mówić. He didn't have to say that. W ten sposób. Nie musieliśmy tego robić. We didn't have to do it. But we did. Ale zrobiliśmy, powiedzmy, tak można by było dodać. We didn't have to do it. Nie musieliśmy tego robić, but we did. Ale to zrobiliśmy. Pytanie także potrzebujemy w czasie simple past operatora did i tak samo będzie ten, kiedy używamy did, to już nie będzie had, ale have to. Czyli zobaczmy pytanie, czy ona musiała brać taksówkę? Did she have to take a taxi? Oraz dlaczego musiałeś użyć mojego konta? Powiedzmy, gdzieś jakaś sytuacja, ktoś coś tam na czyjeś konto się zalogował, znał dostęp i gdzieś tam, czy żeby coś kupić przez internet, czy gdzieś tam, żeby coś. Why did you have to use my account? Dlaczego musiałeś użyć mojego konta, tak? Why did he have to say that? Dlaczego on musiał to powiedzieć? Na takiej zasadzie, czyli z tym jeszcze dodatkowo zaimkiem pytającym na początku, przepraszam, przed did. Future simple będzie nam potrzebne, żeby zbudować zdanie twierdzące oraz pytanie i przeczenie tak samo. Future will, tak? Will i tak samo have to, musieć i łączymy to wills have to. Will have to, będę musiał, I will have to, będę musiał iść do szkoły jutro na przykład. I will have to go to school tomorrow na przykład. Więc zobaczmy. I teraz tutaj mamy już skróconą formę. To jest też dobra okazja, żeby sobie przypomnieć właśnie użycie tego will, jak używamy, zarówno w przeczeniach, jak i w pytaniach także. Czyli tutaj skracamy you will do tej formy skróconej. You'll, tak? They'll, you'll. Pamiętamy, jak to wymawiać w ten sposób. Będziesz musiał pokazać mi, jak to działa. You'll have to show me how it works. You'll have to show me. Będziesz musiał mi pokazać.
Oni będą musieli czekać, aż wrócimy z urlopu. They'll have to wait, będą musieli czekać. They'll have to wait until we come back from vacation. W ten sposób. Jak zbudować zdanie przeczące? Will not daje nam w czasie future simple won't. Czyli nie wymawiamy tego tak, jak pamiętamy want, I want, ja chcę, ale I won't, won't, bardziej przez on. Czyli tutaj w zdaniach będzie trzeba sobie zwrócić uwagę, gdy będziemy powtarzać won't i have to, tak? Nie będzie musiał, nie będziemy musieli, nie będziecie musieli czegoś tam robić. Zobaczmy, być może oni nie będą musieli za to płacić. Perhaps they won't have to pay for it. Perhaps they won't have to. Być może nie będą musieli. At least, przynajmniej, pamiętamy to ze słownictwa, przynajmniej nie będę musiał tego wszystkiego czytać. At least I won't have to read all this. At least I won't have to. Przynajmniej nie będę musiał. Na tej zasadzie pytanie zaczynamy od will. Tutaj taka konstrukcja. Will, osoba i tu mamy dopiero to have to, tak? Will, osoba, will she, dopiero have to, will she have to stay in bed? Czy ona będzie musiała zostać w łóżku, czyli że jakaś diagnoza jest, że coś tam jest powiedzmy chora, tak? I pyta się młodszy brat, will she have to stay in bed? Czy będzie musiała zostać w łóżku? Na tej zasadzie. Albo na przykład jeszcze przed tym stawiamy how long, ten złożony zaimek pytający how long, jak długo będziemy musieli czekać? Takie pytanie mogłoby paść dosyć często gdzieś tam w użyciu. How long will we have to wait? How long will we have to wait? Więc omówiliśmy sobie użycia tego have to zarówno w simple present w poprzedniej lekcji, jak i tutaj w simple past, had to oraz future simple will have to. Powtórz za mną 9 słów. Pierwsze. Etap, faza, scena. A stage. A stage. Etap. Projekt, wzór, konstrukcja. A design. A design. Projekt. Prawda. Truth. Truth. Prawda. Wyrazić. To express. To express. Wyrazić. Pobierać się. To marry. To marry. Pobierać się.
Karmić, żywić. To feed, to feed, karmić. Następnego dnia ranka. Following, following, następnego. Codzienny, codziennie. Daily, daily, codzienny. Natychmiast. Immediately, immediately, natychmiast. Teraz powtórz za mną 15 zdań. Musiałem pracować cały dzień, żeby to dokończyć. I had to work all day to finish it. I had to work all day to finish it. Musiałem pracować cały dzień, żeby to dokończyć. Czy musiałeś długo czekać? Did you have to wait long? Did you have to wait long? Czy musiałeś długo czekać? Ktoś musiał mu o tym powiedzieć. Somebody had to tell him about it. Somebody had to tell him about it. Ktoś musiał mu o tym powiedzieć. Nie musiał tego robić, ale to zrobił. He didn't have to do it, but he did. He didn't have to do it, but he did. Nie musiał tego robić, ale zrobił. Czy naprawdę musieli wsadzić go do więzienia? Did they really have to put him in prison? Did they really have to put him in prison? Czy naprawdę musieli wsadzić go do więzienia? Dlaczego musiałeś użyć mojego konta? Why did you have to use my account? Why did you have to use my account? Dlaczego musiałeś użyć mojego konta? Być może nie będą musieli tam jechać. Perhaps they won't have to go there. Perhaps they won't have to go there. Być może nie będą musieli tam jechać. Czy będzie musiała zostać w szpitalu? Will she have to stay in the hospital? Will she have to stay in the hospital? Czy będzie musiała zostać w szpitalu?
Wiem, że zapłaciłeś za to, ale nie musiałeś. I know you paid for this, but you didn't have to. I know you paid for this, but you didn't have to. Wiem, że zapłaciłeś za to, ale nie musiałeś. Nie musiałeś tego mówić. You didn't have to say that. You didn't have to say that. Nie musiałeś tego mówić. Nie mam pojęcia, jak to działa, więc będziesz musiał mi pokazać. I have no idea how it works, so you'll have to show me. I have no idea how it works, so you'll have to show me. Nie mam pojęcia, jak to działa, więc będziesz musiał mi pokazać. Będziemy musieli ich odebrać z lotniska. We'll have to pick them up from the airport. We'll have to pick them up from the airport. Będziemy musieli ich odebrać z lotniska. Przynajmniej nie będę musiał tego wszystkiego czytać. At least I won't have to read all this. At least I won't have to read all this. Przynajmniej nie będę musiał tego wszystkiego czytać. Będą musieli poczekać, aż wrócimy z wakacji. They'll have to wait until we come back from vacation. They'll have to wait until we come back from vacation. Będą musieli poczekać, aż wrócimy z wakacji. Jak długo będziemy musieli czekać? How long will we have to wait? How long will we have to wait? Jak długo będziemy musieli czekać? Lekcja prawie za nami, a ja zachęcam Cię do tego, by zrobić video homework, czyli nagranie z zadaniem domowym w kolejnych dniach. Do zobaczenia w kolejnej lekcji oraz w zadaniu domowym.